Słuchajcie, rząd chce w przyszłym roku ściągnąć z kierowców sto razy więcej pieniędzy niż w tym roku. W tym roku z tytułu mandatów karnych z fotoradarów zaplanowano w budżecie miliard dwieście tysięcy złotych, ale na razie ściągnięto jakieś szesnaście milionów. To wina przestarzałego sprzętu. Na przyszły rok zaplanowano z mandatów półtora miliarda złotych i zrobi to czterysta sześć nowoczesnych fotoradarów, cała sieć. Ale z drugiej strony to może być jednak strzał w kolano Achillesa naszej gospodarki. Bo tak, zważcie, w tym roku prawo jazdy z powodu mandatów straciło trzynaście tysięcy kierowców. Jeśli skuteczność systemu poprawi się stukrotnie, to prawo jazdy straci milion trzysta tysięcy ludzi. To, to, to takie bardzo, bardzo duże miasto. Samochody nie będą się psuć, więc mniejszy dochód odnotują warsztaty. Stacje benzynowe na-, zanotują też mniejszy dochód. Co więcej, Litwini, Ukraińcy i Rosjanie pojadą tirami przez Czechy i Słowację, bo co się będą narażać na straty? I nie będą jeść w naszych przydrożnych barach, prawda? I trzeba będzie je zamknąć. Wszystko to spowoduje mniejsze dochody do budżetu. I biedę przez te fotoradary. I na drugi rok trzeba będzie zaplanować ściągnięcie trzech dupoliardów pieniędzy od kierowców. No, a jak ich nie będzie, no to co? Bo tu wcale, słuchajcie, nie chodzi o bezpieczeństwo kierowców. Przecież cały czas w informacjach mówi się, ile rząd dzięki fotoradarom zarobi. A nic się nie mówi, ilu ewentualnie wypadków się uniknie. Może żadnego. Bezpieczeństwo to tylko pretekst, żeby zarobić. Ale może dobry pretekst. Pojeździmy, zobaczymy. Albo nie zobaczymy, bo nie pojeździmy.